Dobra, co mam, na, co mam kosić?
To co jest przed tobą. Czyli owiec.
Eee,
Za tobą jest...
problem w tym,
No.
trzeba tą przyczepkę chyba najpierw zamknąć. Nie, czekaj, stój, żeby podłączę pod gówno.
Tutaj musisz podjechać do tyłu i to podłączyć.
Czyli muszę przyczepę, czyli muszę przyczepę zabrać najpierw.
Klikając H. Nie potrzebujesz przyczepy.
Ale muszę ją zabrać, przecież stoi chyba na drodze, czy nie?
Nie? Od tej strony, gdzie stoję, musisz podjechać.
Tak, z drugiej strony. <clears throat>
Tu podjeżdżasz, tak. Myk.
Dobra. Mm, ogólnie to, bo to owies. Zbieramy owies teraz, tak?
A, ta, bo to tu już urosło, nie? Tutaj, o.
Tylko że tu jest właśnie bardzo duży chwast.
A, to mówię, że to te chwasty... Nie wiem, czy to, ale to się chyba teraz już nie da tego odchwaścić, nie?
No właśnie nie wiem.
W dziewiętnastce chwasty się zbierało jak rosło. Przynajmniej z tego co pamiętam.
Nie, kurde, trzeba było przypiąć, dobra.
A, Q, okej.
Eee, czekaj, rozłóż kombajn, opuść header, nie, to jest podniesiony, dobra, do tyłu. I to, to wszystko, co jest wyrośnięte, tam skosić, tak?
Chwastowniki.
Gotowe do zbioru. Gotowe do zbioru.
Chwastowniki wyrywają chwasty pomiędzy roślin uprawnych, poprawiając w ten sposób stan pola. Można ich używać tylko w pierwszych stadiach wzrostu plonów. Dobra.
No właśnie, to wyszło. Czekaj, Firssen jest na offsie, tak? Okej, czyli Firssen...
Jakiś siewnik to my mamy?
Jeszcze nie. Możesz jakiś wybrać.
Dobra, to co kosimy?
To gdzie Matix stoi, owies.
A to to, to, to było pulko, dobra.
To jest małe poletko. Tak, to młodziutkie polko.
Hamuj, hamuj ten kombajn tu.
Nie w drzewo.
Wiem, header kosztuje. Ech, wraca rolnika, kurwa. Kombajnem wykręcić, lekcję zaraz zrobimy, będzie super.
Mamy już dwadzieścia jeden jajek. Ktoś ma ochotę na jajecznicę?
Mam uczulenie na jajka.
Co? Serio?
Tak.
Ja pierdolę, ale lipa.
Mm.
Eee, włącz.
Ogarniesz.
Gdzie, gdzie przecinek, no. Czekaj, wyłącz pokos słomy.
To nie ma znaczenia chyba.
Włącz ten pomoc, wystaw rurę, rozłóż kombajn X.
Rozłóż kombajn i jazda. Ru- Rura ci się nie przyda na razie.
D, A, B.
No nie, bo to trzeba będzie na ten.
No. I jedziesz.
I fizjerka pola. Czekaj, o, widzę. Czekaj, jak prawym symulatorze zrobię. O. O, to całkiem, całkiem dużo widać.
Landini, Landini siedem. To jest...
Zrobisz jakiś wskaźnik dlatego w ogóle kurwa mam dla ładowania.
Landini serię siedem Robo sześć, tak? To taki mamy ciągnik.
Nie wiem, jaki żeście kupili.
Chyba taki. Landini, tylko jest jeden.
Czekaj.
Jeden taki Landini, no.
Aha, no to jak wiesz, to spoko.
Jest tylko jeden Landini, więc... Dobra. <clears throat> Nie, po prostu interesuje mnie, jaką on ma moc. dwieście dwadzieścia pięć kuni. dwieście dwadzieścia pięć kuni, no to przydałby się jakieś e, ten e, no jakiś siewnik do dwustu dwudziestu jeden koni. <clears throat>
Czekaj, jak się światło włączało? Shit. Ile? Potrzebuję jakieś światło, jak się je włączało?
Pług, kultywator.
To, co wypadło z tego, to co Firssen tu zbiera, to da się zebrać?
Mm, teoretycznie mi się wydaje, że się powinno dać to zebrać.
Tylko na pewno tego bierze kolejne narzędzie, to chyba nie warto.
E, do tego e, opryskiwacz jakiś będzie nam potrzebny, co nie?
Do zebrania słomy?
Nie, ogólnie jak będziemy... Ale to będzie nam później, dobra, to już sprzedamy to i ten. Do zebrania słomy to będzie nam potrzebne... Mm, prasa, o. Kostki będziemy robić.
I ile to kosztuje takie coś?
E, prasa Masseya Fergusona dwadzieścia dwa tysiące.
A, to idzie. Bierę. Bierę traktor i jadę do ciebie po to.
Patrzę, może jest coś... No nie, jest tylko ta... No najtańszą chyba, co?
No ta, ta.
Dobra. Dobra. To teraz ta przyczepa, którą mamy, to chyba się nie nada do zbioru słomy.
Czemu? Dlaczego ona jest?
Ona jest do zboża bardziej chyba.
Na co my zbieramy pszenicę?
Na słomę będziemy ten.
A słoma jest z czego?
No to co teraz chcesz zbierać? Właśnie pojechałeś po ten, po...
No właśnie z tym wracam, zaraz się okaże. Jak nie, to się to sprzeda.
No.
Ty, Firs, już nie jesteś pełny przypadkiem?
Wiem, że nie wiem.
To weź wysiądź z tego.
Powiedz mu, gdzie to sprawdzi, żeby wiedział na przyszłość.
Nie, dobra, dwadzieścia dziewięć procent. Dobra, możesz wsiąść, spokojnie jechać. Na dole koło licznika masz ten taki procentowy pokazany.
Um, złóż.
No i nie omijaj.
Zbiera, no.
Ale takiego omijaka tu zostawiłeś.
No, wąskie to jest, no.
Tam jeszcze będę musiał, tam jeszcze, tam jeszcze kawałek będę musiał to ten, poprawić.
<laughs> Mogę to zabrać.
To jest zaszło.
O, chwasty wyrosły, how cute.
Dobra, jaki zbiórka cię deszczu już skończyliśmy.
<laughs> No tak, bo jest mokro, to nie możemy, nie?
Widziałeś, widziałeś Pengu?
Tak, możesz to nosić.
E.
Tylko problem jest taki,
Eee, tego podajemy.
<laughs>
dzięki, <laughs> że e, my nie mamy gdzie tego...
Nie no, mamy gdzie to składować.
No nie mamy.
A tutaj?
No ja nie wiem, czy to się będzie zaliczało.
No, gdzie się zaliczało.
Skończone. Tylko trzeba jakoś przyczepę będę wysłać później.
No to tu masz przyczepę.
Ale po co przyczepa? Może to od razu do tego rzucić.
A, to postawiłeś silosy.
No tak, są tu. Weszłeś na nie właśnie. <laughs>
No to ładuj do silosów.
Czekaj, muszę... Co to się ładuje do silosu? A. Znaczy na to, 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 tą kratkę mam po prostu otworzyć.
No, chyba tak, nie wiem.
Ja tam podjechałem obok i wystawiłem rurę i rurę.
I to chyba z automatu idzie ogólnie się ten.
Tak, jest rura, to ta.
No i tyle. Jest rolnik, rolnik, rolnik sam w dolinie.
Clarkson byłby dumny.
Jest.
<laughs>